Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Ci sytuację mniej więcej, jak to wyglądało kilka lat temu wstecz odnośnie, no jak wieje, odnośnie tego, jak z niewiedzy spaliłem cztery hektary rzepaku, czyli to była strata poniesiona około plus minus dwadzieścia tysięcy. Przy takich średnich nakładach był to rzepak wtedy ostatni, był, robiłem wtedy już ostatni zabieg na opadanie płatka. Już tylko była krótka prosta do żniw, ale tak to wyszło, że te cztery hektary pierwsze, które pryskałem opryskiwaczem, żadnym z tych tutaj co, co mamy, co mam, bo, bo wtedy akurat miałem tylko jeden opryskiwacz, ten, który miał mój tata, był to stary opryskiwacz, już nie pamiętam dokładnie nazwy, na J jakaś nazwa. No ale to, to mówię, nie była wina opryskiwacza, było to moje jakieś tam niedopatrzenie, bo sytuacja była taka, że, że pryskałem wcześniej groch środkiem, wymyłem dokładnie, ale, ale jednak się okazało później, że tak mi się wydawało, że dokładnie wymyłem, ale później wyszło tak, że, że pierwsze te cztery hektary, bo cztery hektary robiłem tym opryskiwaczem, bo tam miał on pojemność sześćset litrów, nie, więcej, osiemset litrów, bo dwieście litrów na, na hektar, tyle mam cieczy roboczej. No i te pierwsze cztery hektary, i to w sumie wypadło tak, że to były najpiękniejsze rzepaki, najładniejsze z tych, z tych rzepaków, które miałem. To było no bodajże pięć albo sześć lat temu, ta cena rzepaku była w granicach tysiąc sześćset. To dobrze, że, że, że to nie było później, bo, bo, bo tak to jest, że, że najlepiej uczyć się na czyichś błędach jak na swoich, dlatego Wam ten temat przedstawiam, jak to wyglądało z mojej perspektywy, jaki popełniłem błąd. No i tak jak mówię, te cztery hektary pierwsze, które opryskałem, najpie-, najładniejszego rzepaku, cena wtedy tysiąc sześćset, on tam mógł plonować, myślę, po cztery tony, by był naprawdę ładny rzepak.
I, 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 i co zrobiłem? No i tak mówię, tak jak wspomniałem, opryskałem, opryskałem, no siałem jakoś tam groch wtedy, no i opryskałem opryskiwaczem, tym starym, wypryskałem to, no i no i później gdzieś tam za jakieś dwa trzy tygodnie no był, był ten zabieg na opadanie płatka rzepaku, wymyłem akurat wtedy od razu, jak skończyłem pryskać groch, wymyłem, wymyłem dokładnie tak mi się wydawało na tamten moment, wypłukałem lance, wymyłem to, tak mi się wydawało, że dobrze. No i opryskiwacz czekał, czekał na, czekał na kolejne zabiegi. No czyli tak mówię, opadanie płatka w rzepaku. Dwa albo trzy tygodnie, już dokładnie nie pamiętam, bo tak jak mówię, to było już parę lat temu. I no i tak to, tak to wyglądało. No później przygotowałem środki na, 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 na opadanie płatka. Pojechałem, opryskałem wszystkie hektary, nie wiem ile to wtedy miałem, około dziesięciu, może piętnastu. No i myślę, zacznę od pier- pierwszy od tych najładniejszych kawałków, bo wiadomo, że to było, było, był, była noc. No, no i dlatego postanowiłem pierwszy na to skoczyć, na większe, żeby w miarę to jakoś się tam w miarę dobrze opryskać, bo to były kawałki większe. No i tak, żeby trafiać w ścieżki, wolałem to, wolałem wjechać pierwsze w nie. Później pierwsze duże kawałki, później te mniejsze miałem pryskać. No i po jakimś czasie minęło gdzieś tam może, może tydzień czasu. Tutaj tata mówi, że coś rzepak przestaje kwitnąć. Moment opadły płatki, płatki kwiatowe. No i, i później dochodziłem, nie mogłem dojść, co zrobiłem nie tak. No i tak myślałem, myślałem. Na początku wydawało mi się, że może jakiś środek, gdzieś za dużo dawkę dałem jakiegoś środka, no ale jednak wszystko było ok. Było ok i, i nie była to wina środków, tylko była to wina, później już doszedłem, ale mówię, jak, jak, się, jak zobaczyłem te pierwsze cztery hektary, to naprawdę no człowiek, pierwszy raz takie coś przeżyłem, no, no może nie, <laughs> nie załamanie, no ale jakbym dostał y, No naprawdę w twarz konkretnie, patrząc tak z perspektywy pracy na rolnictwie, no była totalna porażka. No ale to człowiek się wtedy uczył, dalej się całe życie się człowiek uczy. No i, i, i tego, i no i mówię, no i to no, nie mogłem spać parę dni, bo tyle, tyle mówię, najpiękniejszy rzepak, tyle, tyle rzepaku, a zero zysku, koszt, nakłady były duże, a tym bardziej, że jeszcze wtedy spłacałem maszyny, które udało mi się wziąć, wziąć wtedy na zwrot i mało, że człowiek nie miał pieniędzy, to jeszcze dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, około dwudziestu tysięcy kosztów byłem w plecy, no i nie było tego zarobku, a, a wszystkie finanse były tak jakoś zgrane, że, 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 no, że na styk wszystko. No ale nic, trzeba było tak jakoś przeknąć tą głęboko porażkę. No i, i, i nie poddawać się. Zostawiłem ten rzepak do żniw, no i w sumie wykosiłem go. To zebrałem chyba pięćset kilo. Tam, tam gdzie ominąłem, to, to był ładny, ładny, e, ładny ten rzepak naprawdę. No ale nic nie poradzimy. Dlatego chciałbym Was przestrzec przed tym, żeby uważać na te rzepaki, na pryskanie. I tak wiadomo, że był stary opryskiwacz, był jeden, no i pryskałem wszystko, L S M rozlewałem, to był osiemset litrowy i, i z jednej strony i nie miałem ciągnika do niego, to pryskałem John Deere'em, yy, case'em różnie, bo, bo wiadomo, jak się startuje, rozpoczyna przygodę z rolnictwem na własną rękę, no to wiadomo, te maszyny musimy sobie jakoś tam zarobić, no i nie zawsze to jest taka prosta droga, jak się by wydawało. Dlatego, dlatego, yy, dlatego Was przed tym przestrzegam. No i, i, i tak yy, wtedy zaplanowałem sobie już, że jak, jak już jakoś tam w miarę wyjdę na prostą, yy, będę chciał mieć opryskiwacz nie jeden, a nawet dwa. Jeden do rzepaku, drugi przykładowo dla, drugi do, do pryskania zbóż, bo zawsze wiadomo, że, że pryskamy zboże, o poprawki na chwasty dwuliścienne, później rzepak, a to było tak, albo płukanie, trzeba byłoby płukać, albo, albo robić grzybówkę, regulację w, w zbożu, żeby to te środki wypłukać, no i później, no to też jest jakieś tam, na pewno to jest, na pewno jest to problematyczne, a tak mam teraz Dwa opryskiwacze. Opryskiwacze, czyli ten tysiąc trzysta pięćdziesiąt litrów John Deere, który <clears throat> opryskiwacz, którym pryskam no, te uprawy, których mam więcej, czyli zboża z reguły. Zboża mam większej ilości, a tym nowym nabytkiem, bo to jest nowy nabytek w tym roku, stary, bo to starocie, używany, ale jednak to, że nie muszę wychodzić na zewnątrz, wiadomo, pokrzywiona i belka, i zjedzona, siłownik skrzywiony, ale kupiłem go naprawdę za nieduże pieniądze, grosze dałem za niego. Plus jest też taki, że tutaj ma pomp, jest bardzo jakaś, bardzo widzę, mm, solidna pompa, nie wiem czy to dwutłokowa chyba, naprawdę solidna pompa. Wiadomo, ona też swoje już przepracowała, ale, ale wydaje mi się, że naprawdę jest to dobry sprzęt. No i tak w tym starszym, starym pierwszym opryskiwaczu nigdy nie miałem, nie miałem, tam nie miałem, nie mogłem zaciągnąć Mausera, a tutaj jest tak, że, że podczepiam sobie Mauser, przewód Mausera i zasysam sobie wodę, to też usprawnia pracę, bo wcześniej lałem tym korkiem od góry w tym starym opryskiwaczu, ale to wiadomo, wszystko, do wszystkiego człowiek dochodzi czasem, małymi krokami, z czasem. Wiadomo, niby nieduże pieniądze, bo tutaj zapłaciłem, no, no śmieszne, naprawdę śmieszne, e, bo miałem ten stary modernizować, miałem zmieniać belkę, ale tam w sumie belka, sama belka chyba trzy tysiące, a tutaj niewiele więcej wyszedł ten opryskiwacz podobnej pojemności, bo tutaj mamy sześćset pięćdziesiąt czy siedemset, sześćset pięćdziesiąt, można do niego wlać. No najprostszy, pięć sekcji. I tak jak mówię, jest tu możliwość zaciągania, dlatego zasysania z, z Mausera. I tak to właśnie wygląda. I naprawdę już usprawnia pracę, śpię spokojnie, bo tym pryskałem ostatnio, wczoraj nawet jeszcze rzepak, tam mi troszkę zostało, poprawiałem. Eee, kończyłem. No a tamtym wcześniej robiłem chwasty, a tym większym opryskiwaczem robiłem chwasty, chwasty w zbożach, no ale już chwasty w zbożach wcześniej, no i ostatnio już regulacje w zbożach i, i, i mówię, wszystko staro, stare graty, ale w sumie te dwa opryskiwacze yy, są mniej warte jak dwadzieścia pięć tysięcy, tyle gdzieś mniej więcej zapłaciłem za te obydwa, ale mówię, nawet to, że człowiek śpi spokojnie, jest to bezcenne, dlatego jeszcze raz chciałbym Was uczulić, tym bardziej tych rolników, którzy, którzy gdzieś tam zaczynają, bo, bo mówię, nikt tam, człowiek się, mówię, uczy na swoich błędach, a ja chciałbym, żebyście Żebyście się uczyli na moich błędach, żebyście wiedzieli, że, że trzeba ze środkami uważać. Pewnie nie jeden z nas przypalił zboże. No ale to mówię, yy, nauka nie pójdzie w las. Tym bardziej jak się uczy na sobie, czyli, yy, czyli na, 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 na własnym przykładzie najbardziej to boli i najbardziej, najbardziej wtedy daje to do myślenia. No ale tak jak mówię, tak było, tak się stało, nic na to nie poradzimy. A dzisiaj już, dzisiaj już jestem spokojny, robię zabiegi i nie boję się, że coś, że coś przypalę, bo naprawdę czasy są ciężkie, trzeba każde pieniądze liczyć. Każde pieniądze trzeba liczyć, no bo wiadomo, że, że ta opłacalność jest e, niestabilna i, i tak jak mówię, wszystko, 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 wszystkie koszty trzeba liczyć, żeby się, mówię, żeby się nie przeliczyć, nie przejechać. To też czasy są bardzo niestabilne. Dobrze, na dzisiaj to wszystko, taka przestroga dla Was. Dziękuję Wam za oglądanie i pamiętajcie, żeby uważać z zabiegami, żeby nie narobić sobie kosztu. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.